Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym moim filmiku. I dzisiaj przychodzę do Was z projektem Denko. Jest to już mój drugi filmik z tej serii, więc jeśli nie widzieliście pierwszego, to podlinkuję Wam na dole w opisie. Więc jeśli jesteście zainteresowani, to zapraszam. Pierwszą rzeczą, którą e, zużyłam, no tutaj Was nie zadziwię, no jest to Dove, jest to żel do kąpieli. No ja kocham Dove, to są dla mnie ulubione żele pod prysznic. Ja tutaj mam taki akurat maxi format, ponieważ on był chyba w promocji czy coś. Ja mam tutaj tą wersję Sleek Glow. Ja bardzo lubię zapachy Dove, one są... Ten jest akurat taki, mm, nie jest jakiś określony, ale jest taki bardzo ładny, taki zapach takiego po prostu kosmetyku, taki, takiego, nie wiem jak to po prostu określić, ale tak jak Nivea ma taki charakterystyczny zapach, tak samo właśnie e, ten produkt ma taki charakterystyczny zapach, który bardzo mi się podoba, jest taki delikatny, taki właśnie jak powinien być moim zdaniem żel pod prysznic. Mm, co mogę o nim powiedzieć? No już nie wiem, już Wam mówiłam o tym filmie, o, już Wam mówiłam o tym żelu w filmikach. Jest super, super się pieni, ma bardzo e, taką kremową konsystencję, więc troszeczkę nawilża naszą skórę. Znaczy nie tak jak balsam, ale na pewno bardziej niż wszystkie inne e, żele pod prysznic. Nie jest też jakoś bardzo drogi. Mm, ja zazwyczaj jak kupuję Dove, to poluję właśnie na promocję. Mm, ja go kupiłam akurat ten w Rossmannie, więc... E, dalej mam e, mleczko do demakijażu z Mixa, z Mixy, albo Mixa, w każdym bądź razie tak. Jest to taka e, nowość, która weszła dopiero chyba dwa albo trzy miesiące temu, chyba dwa, nie jestem pewna, do Rossmanna. Przynajmniej u mnie, nie wiem jak w takich większych miastach. I co mogę powiedzieć? Ja tego, tego mleczka nie używam do oczu, ponieważ ja nie lubię zmywać makijażu oczu mleczkiem, wolę płyn micelarny. Ale do twarzy jak najbardziej się sprawdza, jest bardzo fajny, dobrze zmywa moją, całą moją twarz z makijażu, nie podrażnia, zostawia takie lekkie nawilżenie, myślę, ale nie, to nie jest taka, jakby nie takie, że jest takie tłuste, że czasami jakie mleczka mają, że tak zostawiają i później tak na twarzy wszystko się klei. Nie, bardzo fajne. Cenowo też nie jest bardzo drogie. Moja mama właśnie bardzo lubi te produkty z, z Mixy, ma też balsam do ciała i coś tam jeszcze, i krem. No ja to tak Nie jest to jakiś nie wiadomo co, ale bardzo fajne mleczko. Ma też pompkę, więc to wszystko, więc ułatwia aplikację. Co mogę powiedzieć? No polecam, jeśli, jeśli chodzi o demakijaż twarzy do oczu. E, jeśli ktoś lubi mleczka, może spróbować. Ja nie lubię mleczek do oczu i, i w ogóle też to nie, to myślę, że nie zmywa też makijaż wodoodpornego. Nie wiem, nie próbowałam, ale wątpię, żeby sobie poradził z tuszem wodoodpornym czy z e, eyelinerem. Dalej mam e, żelo krem do mycia twarzy i jest on z Avonu. To jest w takim niebieskim pakowaniu. E, powiem Wam, że mm, ja kiedyś miałam e, z Avonu taki mm, w pomarańczowym opakowaniu i był to taki przezroczysty żel. Bardzo go lubiłam, po prostu e, super zmywał twarz, fajnie się pienił i też jak na przykład były jakieś resztki makijażu czy coś, to radził sobie z tym super. Ale niestety nie wiem, czy wycofali czy coś, ale już nie ma tych, poma- tych pomarańczowych i e, to jest jakby weszło w zastępstwo. I myślałam, że to też będzie taki super produkt, ale no niestety troszeczkę się zawiodłam. E, jeśli chodzi o resztki makijażu, w ogóle nie zmywa, wszystko zostawi. To, to, to czego nie zmyjecie na przykład e, czymś do demakijażu, to zostanie, tu nic nie rusza. E, w ogóle konsystencja to jest taki krem, czyli to jest takie... Mm, coś takiego. To po prostu takie jak, y, jak ciągnące się, się ciągnie, no naprawdę, no pieni, znaczy fajnie się pieni i w ogóle, ale nie jest to to, czego się spodziewałam, ponieważ bardzo lubiłam tę pomarańczową wersję, niestety ta niebieska, no może nie jest jakaś zła, ale wiem, że po prostu już do niej nigdy nie wrócę i jeśli jesteście zainteresowani, to, to nie jest bubel, więc możecie spróbować, ale nie jest to jakaś rzecz, którą w której po prostu się zakochałam i na pewno będę ją używać, więc... Dalej mam krem, lekki krem do twarzy z Alantan Dermoline i jest to ten krem z apteki. Mm, bardzo go lubię, mam kolejne opakowanie, jest to krem, którego ja używam na noc i jest to taki fajnie nawilżający krem. Cena też jest bardzo fajna, bo kosztuje niecałe dziesięć złotych, więc jak za krem super. Mm, Ja ym, myślę, że super się, znaczy nie myślę, wiem, że nadaje się też bardzo fajnie pod makijaż, z tym, że ja mam cerę tłustą, więc ja wolę pod makijaż nie nakładać jeszcze nawilżającego kremu, bo wtedy już w ogóle się świecę. Ale jeśli ktoś ma suchą cerę albo normalną, to jak najbardziej pod makijaż super e, się nadaje, z tym, że y, ja, znaczy te, tego kremu są różne wersje. Ja jeszcze mam fioletową, bo kiedyś przez przypadek kupiłam. I ta fioletowa już zawiera parafinę, więc mnie, ja na przykład nie mogę mieć parafiny, bo mi już zaraz wysypuje jej w ogóle.
Ale jeśli komuś to nie przeszkadza, to może tą spróbować tą, tą fioletową, ale jeśli komuś tak jak mi przeszkadza parafina, nie lubi i tak dalej, to yy, ta wersja niebieska, jasno-niebieska nie zawiera parafiny, więc bardzo polecam. Yy, tak jak mówię, jest to produkt apteczny, ale nie jest drogi, bo kosztuje niecałe dziesięć złotych. Yy, jest, może nie jest jakiś super wydajny, ale bo to też jest tylko pięćdziesiąt gram, więc dość szybko się zużywa jakoś, ale bo to jest taki też lekki. Właśnie to też jest fajne, taka konsystencja, nie taki tępy, że smarować, smarować, tylko lekko rozsmarować, wszystko pięknie się wchłania. Jeśli ktoś szuka takiego fajnego kremu nawilżającego, albo na noc, tak jak ja, ktoś ma tłustą cerę, albo e, pod makijaż, bo potrzebuje nawilżenia, to jak najbardziej polecam, tylko dziesięć złotych i mm, naprawdę fajnie nawilża. Dalej mam tu jeszcze jeden żel pod prysznic i jest to z Nivea Free Time i to była taka malutka próbeczka, ja ją miałam chyba na wyjeździe, gdzieś na wycieczce czy coś. E, też bardzo fajnie się spisał, ja tu mam akurat z Niemiec, nie wiem, czy akurat ten zapach jest dostępny w Polsce, ale raczej powinien być. E, bardzo ładny miał taki zapach, to już był bardziej taki orzeźwiający. E, bardzo fajny też żel, właśnie e, oprócz e, Dove to często też używam Nivea, bo też uważam, że mają fajne żele. E, też była taka kremowa konsystencja, mm, no bardzo fajny, ładnie pachniał. E, nie jest to takie super aż jak Dove, ale to moim zdaniem są żele, które mają e, drugie miejsce zaraz po Dove, jeśli chodzi o żele. Dalej mam, zużyłam bibułki matujące, są to z Wibo. Tutaj było ich czterdzieści sztuk, ja je kupiłam jeszcze w promocji za cztery złote niecałe chyba. Znaczy trzy coś, a one normalnie kosztują cztery coś czy pięć coś jakoś tak. Jak widać, wszystkie zużyłam, bo to, to już jest taka tylko tekturka. Bardzo fajne mam następne opakowanie. Ja po prostu potrzebuję bibułek, to jest dla mnie super wynalazek i cieszę się, że takie coś jest, bo jak się tylko świecę, przykładam i już całe sebum z mojej twarzy ściąga, więc naprawdę fajne, tanie, więc polecam. Dalej mam maseczkę z Ziai i to jest ta zielona maska nawilżająca z glinką zieloną, skóra sucha i normalna. Ja nie mam skóry, skóry suchej, ale maseczka nawilżająca, nawilżająca zawsze się przyda, bo nie można tylko, tylko matowić i wysuszać tej skóry, ponieważ no, to na pewno szkodzi, więc trzeba też trochę nawilżać. Więc taka maseczka, tą akurat kupiłam za złoty sześćdziesiąt. Mm. Co mogę powiedzieć? Super nawilża. Mi taka maseczka starcza na trzy razy, czasami nawet cztery, zależy jaką ilość nałożę, więc naprawdę fajna. Mm, super nawilża, jest takie po jej zmyciu, skóra jest taka miękka, nawilżona, fajna. Naprawdę uwielbiam te, ja wszystkie maseczki uwielbiam z Ziai. Oprócz trochę ta różowa taka dziwna mi się wydaje, ale tak ogólnie to wszystkie uwielbiam, żadna mnie nie podrażniła jeszcze nigdy. Działają super, więc są tanie, więc naprawdę polecam. I tak mówię, wcale, bo tutaj piszę, żeby użyć grubą warstwę, ale tu chodzi o to, żeby, żeby zużyć to naraz, a bez sensu zużywać to naraz. Jak można sobie to rozdzielić i a rów-, A działa e, tak samo, więc e, naprawdę polecam te e, maseczki z Ziai, ale to zielone jest chyba jednak moją e, ulubioną. No i teraz mam jeszcze parę rzeczy z makijażu. Pierwszą rzeczą jest to fluid antybakteryjny w odcieniu zero dwa naturalny z Under dwadzieścia. Bardzo go lubiłam, mm, był ok, znaczy bardziej wolę ten, bardziej wolę ten, sto razy lepszy, do tego na pewno wrócę, ale ten też był fajny i niestety go nie skończyłam całego zużyć, bo data ważności niestety już była, już trzeba było go wyrzucić, ale zostało chyba tylko na dwa użycia, więc okej. Okay. Bardzo fajny, ślicznie pachnie tak owocowo, tak grejpfrutowo, cytrynowo, coś takiego. Naprawdę super zapach jak na fluid. Fajnie krył, e, matowy tą cerę nie tak bardzo jak tamten, ale też. E, I był sto razy lepszy niż ten e, krem B B z Under dwadzieścia, więc jeśli szukacie coś fajnego, kryjącego nie za bardzo, matującego nie aż tak bardzo, czyli takiego, takiej bardziej cery normalnej, coś takiego, to polecam. A jeśli szukacie czegoś lepszego niż to, to polecam ten drugi fluid. Ale tak jak mówię, ten też e, używałam i bardzo go lubiłam. No i kolejną rzeczą z makijażu jest to tusz do rzęs. Jest to jedna z moich ulubionych maskar, jest to z Maybelline The Rocket Volume. Jest to ta y, niebieska, granatowa, z różowym wzorem. Co mi się bardzo podobało w tej maskarze, to szczoteczka, ponieważ ona jest duża, ale nie jest takimi włosia, tylko jest silikonowa, ma krótkie włoski, więc y, każdą rzęsę dokładnie rozdzielała, wydłużała, pogrubiała rzęsy. Po prostu uwielbiam tą maskarę, ale mm, teraz akurat mam inną, bo mam z Rimmela, chciałam wypróbować, ale do tej na pewno kiedyś wrócę, bo jest super i naprawdę polecam. Mówię, super wydłuża, pogrubia rzęsy, nie robi mi się panda, wytrzymywało cały dzień. No nie jest wodoodporna, ale tak na co dzień to jest super. Ja akurat miałam wersję brązową, nie czarną, ale też yy, miałam kiedyś czarną, bo to jest już moje drugie opakowanie i z tej i z tamtej byłam zadowolona, naprawdę super yy, maskara. Dlatego jeśli szukacie naprawdę fajnej, to polecam, szczególnie że te z Maybelline często są na promocji. Dalej z makijażu mam kredkę z Avonu, jest to kredka brązowa yy, w odcieniu Brown Sugar, taka. To ona jest tak, po prostu to była brązowa z takim brokatem, z takimi z takim... To, to nie jest taka kredka, że jest zmielony brokat, o to mi chodzi, że tylko były kawałki takie o brokatu, o to mi chodzi. To była taka rozsuwana, już się skończyła, więc Wam nie pokażę, ale ona była rozsuwana. Bardzo lubię te kredki z Avonu. Yy, mam już kolejną, tym razem mam Cosmic Brown, czyli taką zwykłą, bez żadnego brokatu, ale uwielbiam te kredki, naprawdę, yy, naprawdę polecam. Są fajne, wysuwane, miękkie, utrzymują się u mnie cały dzień, no i są ładne, brązowe, więc na co dzień do takiego makijażu się moim zdaniem nadają idealnie. Kolejnymi, kolejną rzeczą Dwoma, no bo są to dwie te same. E, są to korektory, o których Wam też już mówiłam, są to te korektory z Eveline. Zużyłam do końca dwa. Pomimo tego, że to jeszcze pewnie widzicie, że on jest taki trochę na ściankach, ale jak damy pod słońce, to jest totalnie wygrzebany. Ja już tutaj na końcu wszystko dokładnie te ścianki czyściłam, żeby tylko jak najwięcej go zużyć. Uwielbiam te korektory, one kosztują coś koło dwunastu do trzynastu złotych. Ja kupuję je w Hebe. E, super kryją, rozświetlają, bo ja mam jaśniejszy odcień pod oczy, a e, ciemniejszy na twarz. E, więc super kryją. Mm, nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć. Są po prostu rewelacyjne, utrzymują się cały dzień, tak jak mówię, nie są drogie i naprawdę są wydajne, bo ja to jedno opakowanie zużywałam naprawdę nie wiem ile, ale naprawdę długo i są, tak jak mówię, są wydajne, super kryją, rozświetlają, bo to jest w ogóle Eveline dwa w jednym, kryjąco rozświetlające, więc ładnie rozświetlają okolice oczu i są tanie. Może nie tanie, bardzo tanie, ale taka uważam, że cena przystępna. Yy, uważam, że dwanaście złotych to też nie jest jakoś strasznie dużo za korektor, a szczególnie taki dobry jak ten. I ostatnią moją rzeczą, jeśli chodzi o taki makijaż, kosmetyki kolorowe, jest to pomadka Labello Soft Rose. Była to taka pomadka ochronna niby. Ja ją kupiłam albo dostałam w każdym razie w Budapeszcie, więc raczej nie ma jej tutaj, nie wiem, nie widziałam jej nigdy. Nie wiem, gdzie one są dostępne, ale nawet jeśli kiedykolwiek będziecie ją zobaczycie, to nie bierzcie ją. Jeśli na przykład macie suche usta, potrzebujecie czegoś, w życiu nie bierzcie po prostu tej pomadki. To była totalny, to jest totalny bubel. W ogóle ona mi się złamała, więc tutaj w środku nic nie ma, ale całe szczęście, że mi się złamała, bo i tak bym jej nie zużyła. Po pierwsze, zapach jak taka mm, ciastolina, dokładnie tych dzieci, identyczny zapach. W ogóle nie nawilżała, jedynie kolor zostawia, to może powiedzieć, że jest fajny, ale w ogóle nie nawilżała. Czułam się zaraz po nałożeniu, nie wiem, dwie minuty, już w ogóle czułam, że mam suche usta, że potrzebuję nawilżyć, więc totalna porażka, jeśli chodzi o nawilżenie, tak jak mówię, śmierdziała. Konsystencję też miała taką dość tępą, ciężko się rozprowadzało. Totalny, totalny bubel, nie polecam, jeśli kiedykolwiek ją zobaczycie gdzieś za granicą czy coś, nie bierzcie, naprawdę przestrzegam przed nią. No i to tyle, ile udało mi się zużyć yy, przez ostatni czas. Yy, mam nadzieję, że filmik się podobał. Oczywiście zapraszam do moich kolejnych filmików. No i oczywiście, jeśli się podobało, to proszę o łapkę w górę. Yy, proszę też o subskrypcję, jeśli chcecie yy, oglądać więcej moich filmików. Yy, no i to tyle. Yy, dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam do następnych filmików.